I jego przyszła narzeczona na to się zgodziła. Ogólnie to zaraz wam nagram jeszcze jedną gwiazdę.
Il a juré.
Cześć wszystkim! Mamy bardzo gorący, słoneczny poranek. Godzina 10 i dziewczyny po wczorajszym pierwszym dniu ślubu obudziły się z gorączką. I w sumie teraz rozumiem, dlaczego Aisza wczoraj zasnęła na ślubie, ponieważ wtedy już chyba źle się czuła. Życzymy wszystkim miłego dnia.
Papa.
Nie papa, zaczynamy vloga. Zostańcie z nami. Pokaż, co ty tam masz. Koparkę? Tak? To jest koparka. Idziemy rozwiesić pranie?
Tak.
Póki dziewczyny śpią, daj mi rączkę. Idziemy, prowadź mnie. Prowadź mnie. Zobaczcie, znalazłam taki cień, cień, naprawdę. <laughs> Jedyny taki zakątek, gdzie można było spokojnie nagrać bez słońca. A tu zobaczcie, tu po prostu nie da się otworzyć oczu. Chodź, daj mi rączkę. Mama opowiada, tak? Mama opowiada?
Tak.
Mhm, nasze auto. Tu mamy drzewo oliwkowe. Tak? Synuś, ty się chyba znasz na tym. To jest drzewko oliwkowe? Oliwa to jest?
Tak.
Elias się zna na wszystkim. Tu już trochę prania rozwiesiłam. <laughs> Gorąco jest. Co się stało?
Mama jest boli się kucak.
Spali się jak kurczak. To po co idziecie?
I
Zobaczcie, Eliasek ma nowe klapki. Maja też. Ale Elias ledwo, ledwo w tych klapkach chodzi, więc chyba lepsze są jednak kroksy, a jeszcze lepsze są sandałki. Tak, Eliasku? Nawet tata boi się wyjść. A wy wyszliście? Ile dzisiaj stopni?
Na pewno 40 parę stopni.
<laughs> Zobaczcie, Masia się chowa. Majusia, jak się czujesz? Powiedz mi proszę, bo już widzom opowiedziałam, że wy chorujecie trochę. Tak? Już lepiej się czujesz?
głowa mi boli.
Głowa cię boli. Aisza leży, odpoczywa. Eliasku, a ty dobrze się czujesz? Tak? Elias w porządku. Majusia już lepiej, tylko Aisza biedna. Minęła godzina i wracam po swoje suche pranie. Zobaczcie, co nam kupił Mesio. Mamy późne owocowe śniadanie, brzoskwinie, morele, jabłuszka i świeże...
A mogę wszystko powiedzieć?
Tak, i świeże figi.
Ja to będziemy dzisiaj nagrywać.
Co będziesz nagrywała?
No bo...
Maja chce nagrać film na swój kanał, nareszcie. Kaka. Co tu mamy? Eliasku, co ty lubisz? Lubisz brzoskwinie?
Tak.
Tak? Aisza przymierza sukienkę na kolejny dzień ślubu. I jak Aisza? Super? Wow!
Bum.
Jak księżniczka.
Malaka szuf. Malaka szuf.
مزيانة.
Opa!
والله محلاها جات.
A to Mai sukienka.
To na urodziny kiedyś było.
Tak, dobra. Synusiu, a ty co robisz? Gorąco jest?
Tak.
Tak. <laughs> Eliasku, ty jesteś już cały mokry. Fajnie tak? Dobrze? Dobrze tak? Niedobrze. <laughs> Ja wracam do Majusi, ponieważ Maja to salon piękności, mnie zaprasza i robi mi różne fryzurki fajne. Majusia, co ty robisz? Co ty z mamą robisz? Oj, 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 oj.
You want photo عايشة؟
Zobaczcie, kogo tu mamy. Mamy obiad. Na obiad mamy rybę, frytki i chyba pomidory. Wracam do was kolejnego dnia. Obudziłam się chora. Mesio też. Dziewczyny na szczęście już czują się dobrze. Eliasek też to troszeczkę miał jakąś podwyższoną temperaturę, ale chyba już jest lepiej. Mam nadzieję, że my z Mesią też szybko dojdziemy do siebie, ponieważ naprawdę wakacje są krótkie, a nie chcielibyśmy przechorować przez ten cały czas. Słuchajcie, tutaj za chwilę będzie montowana szafa. Tak jak wam mówiłam na tych początkowych vlogach z naszego wyjazdu. Tutaj wciąż trwa remont, właśnie były przygotowania do ślubu. Ogólnie dom był podzielony, czyli strefa górna będzie teraz należała do brata Mesia. I wcześniej po prostu tutaj dom był piętrowy, tak? Eliasek mnie szukał, więc musiałam przerwać swoją wypowiedź. Słuchajcie, wtedy jak zmarł tata Mesia, no to jego starszy brat postanowił, że jakby będzie mieszkać z mamą, żeby po prostu mamie było lżej. I jego przyszła narzeczona na to się zgodziła. Ogólnie tutaj, słuchajcie, jest popularne takie, wiecie, mieszkanie ze starszymi rodzicami. No i więc dom jest podzielony na pół i właśnie tego rozdzielenia domu chciała mama Mesia, żeby po prostu para młoda miała osobne wejście, jakby osobny dom, żeby po prostu nikt sobie nawzajem nie przeszkadzał. I dlatego, aż mi drży ręka, słuchajcie, <laughs> naprawdę. Więc po prostu to jest, też uważam, że to jest dobre, tylko że tutaj teraz trwa taki naprawdę mega, mega remont, mega przeróbka. I w sumie jak jechaliśmy tutaj, no to sobie nawet nie wyobrażaliśmy, że to będzie <laughs> takie globalne. Co tam, Eliasku? Nie wiem, czy życzyłam dzisiaj wam miłego dnia, ale życzę wam miłego, słonecznego dnia. Mam nadzieję, że nie chorujecie. Miłego dnia. Słuchajcie, co my tu mamy? Piękny stół i krzesła. I to wszystko jest robota ręczna. Zobaczcie. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba to wszystko. Taki styl. Tutaj jest to w sumie bardzo popularne. I tu jest szafka.
Chcesz tatę? Eliasku. Elias szuka tatę. Tu jest, słuchajcie, ta duża szafa, która będzie stała tutaj, ponieważ przez te kilka dni nasze walizki po prostu tutaj stały przy ścianie. Trochę tutaj bałaganu jednak było. Teraz mam nadzieję, że będzie dobrze. Eliasku!
اسمعني.
Tata wrócił! Tata wrócił? Dzisiaj znów mam owocowe śniadanko. Figi, uwielbiam te figi, naprawdę dużo lepiej smakują niż te, wiecie, przywożone na przykład w Lidlu, bo to są naprawdę takie świeżutkie, świeżutkie. I morele też pyszne. A te jabłuszka, słuchajcie, chociaż one są zielone, no to one są naprawdę też pyszne, słodkie. Wracam do was wieczorem, już lepiej się czuję. I nagle właśnie teraz się okazało, że znów będą <laughs> jacyś gości, więc chyba najwyższy czas ubrać coś innego niż piżama. Chociaż ta piżama jest całkiem ładna. Eliasku, Elias tutaj ogląda Iszę. Ma tutaj gumeczkę, ponieważ naprawdę jest bardzo, bardzo gorąco.
Mamo, jaką mi sukienkę?
Maja chce ubrać sukienkę. Właśnie, nie pokazałam wam już gotowej szafy. Mam już szafę, sandałki Eliaska. Już, już, już szukam. Szukam dla ciebie sukieneczki. Gdzie, co, Majusia? Może spódniczka? Ogólnie, słuchajcie, nie mamy za dużo tych rzeczy. No już Aisha tutaj zrobiła bałagan. Maja, masz sukienkę? Dwie sukienki. W sumie. Słuchajcie, to są wszystkie nasze rzeczy, czyli moje i dzieci.
Jaką?
I to jest półka Majusia też niezbyt duża.
To chcę. Mam to.
Dobra. Ogólnie też dzisiaj mieliśmy odebrać Eję z lotniska. Kto pamięta Eję, siostrzenicę Mesia z Paryża. Ona właśnie... Zobaczcie, jaka dama. To jest starsza siostra Mesia. Dobra, na szybko skończę. Mieliśmy odebrać Eję dzisiaj z lotniska i Aisha też miała dzisiaj zrobić dla niej niespodziankę, ponieważ Eja nawet nie wie, że tu jesteśmy, ale słuchajcie, w Paryżu większość lotów jest po prostu opóźniona, więc jestem ciekawa, czy uda nam się ją spotkać. <laughs> To jest starsza siostra Mesia. Siedzimy z Eliaskiem, pijemy herbatkę. Co tam, Eliasku? Zdjąć ci tą gumeczkę, czy nie?
Nie.
Jesteś jak dziewczynka trochę. Ale lepiej, żeby się nie męczył, po prostu on się poci, te włoski naprawdę tak, wiecie, mu teraz przeszkadzają. Pięknie wygląda. Zaraz wam nagram jeszcze jedną gwiazdę. Ona mnie prosiła, abym ją <laughs> jak najczęściej nagrywała. To jest młodsza siostra Mesia. Ogólnie, słuchajcie, zazwyczaj nie piję herbaty z cukrem. Po prostu tego nie cierpię, ale tutaj wszyscy tak piją, więc przełamuję siebie, ponieważ uwielbiam orzeszki pini.
Szybko. Tu, tu, tu.
<laughs>
Kuku!
O, to menteur!
Ona widziała? Widziała?
Nie, nie widziałem.
Dzień dobry!
Je regarde là-bas, regarde. <laughs> Spécial, j'ai arrivé avec la voiture. Du Maghreb.
Super niespodzianka, tak?
Tak!
<laughs>
Ne parle plus. Il a juré.
J'ai juré, ja przysięgałem, że nie przyszliście ze mną do lotnisku, nie do Tunezji.
Co?
<laughs>
Maja, Maja,
Maja i Eliasek jeszcze śpią.
Maja, Maja, kocham cię, Aja, hello, yo.